Witam serdecznie moich drogich słuchaczy, z tej strony Łukasz M. Moi drodzy, dzisiaj odcinek z naklejkami z Coca-Coli. Jak pamiętacie, na końcu w albumie Deluxie niemieckim jest taka plansza i tutaj można ułożyć swoją ulubioną jedenastkę reprezentacji Niemiec na Mistrzostwa Europy we Francji. Tutaj wiadomo jest bramkarz, trzech obrońców, tutaj można powiedzieć bardziej skrzydłowi, rozgrywający, no i tutaj napastnik, czyli w sumie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, czyli pasuje tak jak 11 jest zawodników, tak układamy jedenastkę reprezentacji Niemiec. Tutaj, moi drodzy, macie wszystkie naklejki, jakie zdobyłem, czyli jest komplet 24. I teraz, moi drodzy, moim zadaniem jest wytypowanie mojej ulubionej jedenastki reprezentacji Niemiec. Zaczynamy, moi drodzy, od oczywiście bramkarza. I tutaj mamy do wyboru dwóch. Jest albo Robert Ron Zieler, albo Manuel Neuer. No, raczej nie ma tutaj żadnego wielkiego wyboru. Wiadomo, Manuel Neuer, jeden z najlepszych bramkarzy świata, tak więc ja również go wybieram do mojej ulubionej jedenastki. Następnie mamy, moi drodzy, takich obrońców jak Benedikt Höwedes, Jerome Boateng, Jonas Hector, Emre Can, Matthias Ginter, Mats Hummels, Shkodran Mustafi. No i tutaj, jeżeli chodzi o Kramera, to on już bardziej jest defensywny pomocnik. Tak więc mamy do wyboru w sumie 7 obrońców. I zrobimy to po prostu tutaj na tych trzech polach. Zrobimy jednego środkowego i dwóch bocznych, a tutaj lepiej skrzydłowych, bo tutaj jest większy wybór. Moi drodzy, jak dla mnie to ci dwaj obrońcy to są klasa światowa, czyli Mats Hummels już przeszedł oficjalnie do Bayernu i Jerome Boateng, który też już któryś tam sezon gra w Bayernie, czyli dla mnie to są dwaj najlepsi obrońcy, jeżeli chodzi o reprezentację Niemiec. Lahma już nie ma, więc trzeba będzie teraz jakiegoś trzeciego obrońcę dać. No i z tych wszystkich, którzy tutaj są, Matthias Ginter, z tego co wiem, to Löw go nawet nie powołał, więc ten i tak odpada. Tutaj mamy takich jeszcze zawodników jak Hector, Höwedes, Can i Mustafi. Mustafi raczej dla mnie odpada, gra w Walencji i nie jest tam jakimś zawodnikiem ze światowego poziomu. Jeżeli miałbym wybrać z tych trzech, to myślę, że postawiłbym albo na Höwedesa, który jest już bardzo doświadczonym obrońcą, albo na Emre Cana, taka młoda strzelba. I myślę, że Emre Can, który może również grać jako defensywny pomocnik, jak dla mnie jest to trzeci obrońca. On zresztą w Niemczech raczej będzie grał na obronie. Czyli mamy, moi drodzy, bramkarza i trzech obrońców. Teraz pomoc. Jeżeli chodzi o pomoc, moi drodzy, z chęcią dałbym Gündogana, niestety jednak jest kontuzjowany i nie pojedzie na mistrzostwa, więc odpada. Bastiana Schweinsteigera również mógłbym dać, ale jak dla mnie jest to już zawodnik wiekowy, troszeczkę już wypalony, kontuzję miał niedawno, nie wiem, czy jest doleczony, więc również na niego nie będę stawiał. Kramer to jest jeszcze młody, niedoświadczony zawodnik, więc również odpada. Pierwszym zawodnikiem, który na pewno będzie w pomocy, to jest oczywiście Toni Kroos. Z Realem zdobył kilka dni temu Ligę Mistrzów. To jest taki pomocnik, którego chciałby każdy zespół. Następnie, moi drodzy, jeżeli chodzi jeszcze o pomocników takich typowych, to mamy tutaj Sami Khedirę, Juliana Draxlera, Karima Bellarabiego i Mesuta Özila. Jeżeli chodzi o Bellarabiego, dzisiaj w radiu słyszałem, że Löw go nie weźmie na mistrzostwa, tak więc ten automatycznie odpada. Drugi, którego obok Kroosa bym postawił na niego, jest to Sami Khedira, jest to również defensywny pomocnik, czyli skoro mamy tylko trzech obrońców, to damy dwóch defensywnych pomocników. Jeżeli chodzi teraz o ofensywę, mamy 5 kratek, czyli 5 zawodników. Na pewno miejsce tam znajdzie Mesut Özil, który rozegrał super sezon w Arsenalu i jest to również mój kandydat do wyjściowej jedenastki. Następnie, moi drodzy, tutaj mamy takich jeszcze zawodników jak Podolski, Schürrle, Müller, Kruse, Reus, Volland, Götze. Najpierw może przejdę do Reusa. Okazało się, że ma kontuzję i również Löw zrezygnował z jego usług, czyli automatycznie odpada. Z pewniaków, moi drodzy, na pewno na szpicy będzie u mnie grał Thomas Müller i dajemy go tutaj od razu. Następnie Myślę, że Mario Götze, chociaż sezon w Bayernie nie za bardzo mu wyszedł, więcej siedział na rezerwie niż grał. Jednak jak pamiętacie, w Mistrzostwach Świata zrobił swoje, strzelił złotą bramkę i Niemcy zostali mistrzami świata, więc myślę, że jemu również mógłbym zaufać i postawić na niego, jeżeli chodzi o podstawową jedenastkę. Teraz mamy, moi drodzy, jeszcze dwa miejsca i jeżeli chodzi o te dwa, to bym obsadził takimi zawodnikami jak Kevin Volland. Jest to bardzo szybki, technicznie dobry zawodnik, młody. Taka młoda strzelba reprezentacji Niemiec i jeżeli chodzi o tego zawodnika, to również byłby w podstawie. No i pozostało, moi drodzy, jedno miejsce. Jeżeli chodzi o Podolskiego, no to troszeczkę też już wiekowy zawodnik w Galatasaray. No szło mu tak średnio na jeża, więc nie jestem co do końca pewny. Schürrle też nie zagrał jakiegoś super sezonu. Tak samo tutaj Max Kruse. Więc myślę, moi drodzy, że postawiłbym na Juliana Draxlera, również młody zawodnik, ma dość często przebłyski dobrej gry i jego wstawiłbym do jedenastki. Tak więc, moi drodzy, tak wygląda moja jedenastka reprezentacji Niemiec. Zapewne jak wy byście mieli wybór, byłoby całkiem inaczej, byście wybrali innych zawodników. Niektórzy, tak jak już powiedziałem, odpadli przez kontuzję, bądź trener ich nie wziął do kadry. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o moją osobę. Pod filmem możecie, moi drodzy, pisać waszą jedenastkę, jaką byście wy wytypowali. Oczywiście popiszemy, pokomentujemy, zobaczymy, jakie będą wasze typy. A dzisiaj, moi drodzy, na filmiku to wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Pozdrawiam was. Trzymajcie się i cześć.